Kolejna patologia. Wracam z Alp. Urwał się przewód hamulcowy. Tutaj. W tym miejscu cieknie, kapie. Wszystko, co miałem na dolewkę, to dolałem. Zasklepiłem tutaj tą końcówkę i to po prostu włożę, żeby mi się, z nadzieją, że się jeszcze nie zapowietrzył. Dalej nie mam hamulców. Mogę jechać tylko na ręcznym, ale gdzieś dojadę. Może chociaż kupię płyn, bo już cały swój rezerwowo, rezerwę zużyłem. Dobra, tam zostawiam. Nie może być pięknie, musi być jakieś, jakaś przygoda. Musi się coś zepsuć, urwać. I problem. Jechać pięćdziesiąt sześćdziesiąt na godzinę na ręcznym. Z nadzieją, że w nikogo nie wjadę. Nie podoba mi się to. Przejechałem kilkanaście kilometrów. Byłem w sklepie. Na razie nic nie ma, żadnej plamki na tym. Także chyba zasklepiło. Kupiłem do cztery. To już lampka mi się pali na tym. Na wyś... na konsoli. Boję się, że już się zapowietrzyło tutaj to wszystko. Będzie kiszka. Może jeszcze nie, jeszcze chyba było. W zbiorniczku. Dziwnie schodzi. Dobra. Dolałem. Myślę, że połowa gdzieś. Tylko poszło, nawet może więcej. Zostało mi sto, dwieście, no prawie trzysta mililitrów to. To jeszcze jest. Także jedziemy dalej do domu. Jeszcze trzysta pięćdziesiąt kilometrów. Jestem przed Wolsztynem. Jadę bez hamulców, tylko na ręcznym. Awaryjny, awaryjnie. Będę musiał wymienić przewód, ale to już jest najmniejszy kłopot. Najważniejsze bezpiecznie dojechać. Zdemontowany przewód. Nowy przewód.
Powiem ci, ja tak sobie myślałem, bo mówię, kiedyś mówię, tu zaproponuję Arturowi, żeby się zamienił za tą Toyotę. Ale z drugiej strony mówię, a tam
Ale tam nie ciekło, wiesz?
nieoryginalne czy co? Nie mam pojęcia, bo tak się dziwnie wkręca ta końcówka.
No te końcówki, co ja mam może od Toyoty.
Nie, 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 nie.
Znaczy to tam azjatyckie jest chyba, nie, nie tyle od Toyoty. A tu jest trudniej tak ten, no wiesz, bo tu musisz dobry kąt mieć, nie? Dlatego ja najpierw tą stronę robiłem.
Jest kapitan. Do środka.
Odpowietrznik trzyma, nie chcę puścić. Dźwignię miałeś?
Nie. Nie, bo czasami lepiej, lepiej go rozruszać niż to.
Sukces. Poprzednia wymiana oleju dwieście czterdzieści dwa dziewięćset. Teraz mam dwieście pięćdziesiąt cztery, przejechane jedenaście tysięcy kilometrów. Przez od, od końca marca, tak? To jest od początku marca do końca sierpnia. Filtr wyjęty. Filtr włożony. I można przykręcać. Ok, dokręcić. I będziemy lać świeży olej zaraz. Olej zlany. Uszczelka miedziana. I śruba wkręcone. Filtr wymieniony, korek wkręcony, można lać świeży olej. Stara karteczka, nowa karteczka. Przebieg, kiedy wymienione, jaki olej, jakie filtry wymieniłem, czyli olej i paliwo. Następny przegląd, kto wykonał, czyli ja sam, plus dziesięć tysięcy, około dwieście sześćdziesiąt cztery tysiące, następny przegląd. W moim systemie utrzymania ruchu dla tego samochodu przyjąłem taką strategię, że filtr powietrza wymieniam raz do roku, czyli nie wymieniam go co każdą wymianę oleju. Na przykład jeżeli co pół roku wypada wymiana oleju, to nie znaczy, że wymienię też filtr powietrza, ale po każdym wyjeździe, jeżeli jechaliśmy w pyle, gdzieś po polnych drogach, jeżeli pyliło, to czyszczę filtr powietrza poprzez wyjęcie, wyjęcie go i przeczyszczenie. Zobaczmy, ile się tutaj zebrało syfu. No ja widzę, że jest tego syfu sporo.
Najpierw przedmuchuję od wewnątrz, ile się da, a później z większego dystansu jeszcze od zewnątrz. Dzięki temu wiem, że filtr w dobrej kondycji, rok powinien wytrzymać, a po roku montuję nowy.